Savo bažnyčia renkasi apmąstyti.
Swoje ostrze miłującym Synem, który umiera, oddając ducha i pozwalając, by z jego boku wypłynęła krew i woda.
Wszechmogący, wieczny Boże, Twoja mądrość wszystkim kieruje. Wejrzyj łaskawie na nasze prośby i w swojej dobroci racz zachować wybranego dla nas papieża, aby lud chrześcijański, który od Ciebie otrzymuje przewodników, pod zwierzchnictwem Najwyższego Pasterza wzrastał w zasługach swej wiary. Przez Chrystusa Pana naszego.
Brak Boga w życiu człowieka jest największym kosztem, bo człowiek pozbawia siebie daru łaski, pokarmu dla duszy. Dlatego należy stale szukać Boga, stale szukać prawdy.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata.
Dziś stajemy wobec Jego męki i chyba nas przewyższa ogrom Jego męki, może nawet przeraża. Ale to właśnie w taki sposób, przez odrzucenie przez lud, ubiczowanie, wyszydzenie, ukrzyżowanie i śmierć, Bóg chciał zbawić świat, zbawić każdego człowieka. Całą tę mękę przyjęło z miłością i zniosło z miłością boskie serce Jezusa. Ta męka była wolą, wolą Jego Ojca. Z tej męki śmierci i zmartwychwstania płynie moc Ducha Świętego i wszelka łaska dla nas i dla naszego zbawienia.